Aż jedenaście par małżeńskich zostało uhonorowanych medalami prezydenta Polski za długoletnie pożycie małżeńskie. W sali ślubów Bolesławieckiego Ratusza odnowili swoje przyrzeczenia sprzed pięćdziesięciu lat.
Sobotnie uroczystości w Pałacu Ślubów Bolesławieckiego Ratusza odbyły się w dwóch turach. Tyle było par, które obchodziły swoje złote gody. W pierwszej turze byli to Maria i Sławomir Dobrowolscy, Helena i Stanisław Jandulscy, Marianna i Józef Mikołajczykowie, Helena i Jan Paździorowie oraz Łucja i Witold Wolańscy. Kolejnych pięć par pojawiło się w pałacu w drugiej turze.
Spotykamy się dzisiaj w Bolesławieckim Ratuszu z okazji jubileuszu Złotych Godów Małżeńskich, które odchodzą, obchodzą Państwo Krystyna i Michał Beresteccy, Helena i Józef Braszkowie, Józefa i Stanisław Jasińscy, Janina i Jan Majewscy i Zofia i Józef Pińczukowie.
Złote pary małżeńskie odnowiły swoje wzajemne przyrzeczenia sprzed pół wieku.
W dniu naszych złotych godów
W dniu naszych złotych godów
wyrażam mojej żonie Krystynie
wyrażam mojej żonie Krystynie
serdeczne podziękowania
Serdeczne podziękowania
za okazaną mi miłość,
za okazaną mi miłość,
przywiązanie i opiekę i przyrzekam,
przywiązanie i opiekę.
I przyrzekam,
że uczynię wszystko,
że uczynię wszystko,
aby nasze małżeństwo
aby nasze małżeństwo
było nadal szczęśliwe.
było nadal szczęśliwe.
Wyrażam mojej żonie Zofii
Wyrażam mojej żonie Zofii
serdeczne podziękowania
serdeczne podziękowania
za okazaną mi miłość.
za okazaną wielką miłość.
Tak, wielką miłość, zmienimy ten tekst. Dziękuję bardzo.
My zapytaliśmy jubilatów o to, co mieliby do przekazania młodym małżonkom, żeby ich małżeństwa miały szansę przetrwać.
Jeden drugiego musi zrozumieć. To nie jest tak pięknie. Miłość jest krótka, to jest zauroczenie, ale potem trzeba jeden drugiego musi wierzyć w niego, mieć jakieś zaufanie, żeby to wszystko razem się trzymało. Nie można tak teraz, jak widzę, jakieś dąsy są pół roku i już się rozchodzą. Nie, nie tędy droga. To trzeba mieć zaufanie, jednak przebaczyć jeden drugiemu.
Wszystkie pary zostały uhonorowane medalami prezydenta Rzeczpospolitej za długoletnie pożycie małżeńskie. Podniosłości temu wydarzeniu dodał jeszcze wspólny toast i koncert uczniów szkoły muzycznej.
Cieszę się bardzo, że mieszkańcy Bolesławca chętnie w takich uroczystościach uczestniczą. I tutaj było pytanie, jak to zrobić. Więc jeżeli komuś zbliża się pięćdziesiąta rocznica, to powinien się zgłosić do Urzędu Stanu Cywilnego. Może to zrobić rodzina, można to na początku nawet telefonicznie, żeby się dowiedzieć, w jaki sposób.
Finalna uroczystość wymaga bowiem przygotowania, a w stosunku do osób, które brały ślub poza Bolesławcem, Urząd Miasta występuje do prezydenta Rzeczpospolitej z wnioskiem o nadanie medalu.
Jesień.